Pani Magdo, pani wraca na Podkarpacie, gdzie, gdzie kuchnia jest, ma szeroką tradycję i długą tradycję, tylko troszeczkę się to zatraciło po czterdziestym piątym roku, dlatego że dokładnie przeniesiono ludzi, ale przed wojną i, i wcześniej ta kuchnia była bardzo bogata, dlatego że była wielonarodowość tutaj, prawda?
Porąbało. No nie, przeniesiono ludzi.
I...
Znaczy ja wiem, bo znam Wołyń bardzo dobrze, znam te okolice, mam bardzo dużo osób, z którymi pracuję z tych okolic. I ci ludzie wnoszą swoje przepisy, na przykład buraczki robione tutaj, w Nozdrzcu dokładnie, w Dynowie, są najlepszymi buraczkami, jakie w życiu jadłam, dlatego że to są buraki plus pieczona papryka z kminkiem, no w ogóle obłęd, do tego czosnek, podawane na zimno, zamykane w najpiękniejsze i najcudowniejsze buraki w Polsce, są czarne, są bardzo smaczne.
Mhm.
Stąd też barszcz tutaj zabielany, którą podsta- gdzie podstawą są, jest smażona cebula na smalcu.
A, o do... Mhm. A dla kogo to jest ta kuchnia? Dla, dla turysty, czy mieszkańcy powinni też odkrywać na nowo?
Wydaje mi się, że tyle będzie tania, że jak wchodzą tu dzieci, to mówią, że są na imieninach. Ogólnie jest tu wielka fiesta, wielkie święto codziennie. Wydaje mi się, że przy takim braku radości, braku odwagi koloru i braku odwagi smaku, jaka tu jest, to miejsce będzie takim butikiem przykładu odważnego smaku, gdzie wszyscy zaczynają od początku, bo właściciele też zaczynają uczyć się smaku, więc myślę, że to ogromny eksperyment, dla mnie ogromne przeżycie, bo nie da się ukryć, że urobiłam się po pachy. Wszystko, nie ma nawet kelnerów, jak pan widział, podawałam razem z właścicielami. I to jest przepiękne miejsce też, żeby wprowadzić wina podkarpackie i karpackie. Mam nadzieję, że Państwo tu będą mieli koncesję, będą je podawać. No i też cudownie, że w pobliżu jest zamek w Komborni, który jest wielką winnicą też win karpackich, czeskich, o którym my w ogóle nie wiemy. Znaczy to jest nieodkryta część Polski. Komunikacja z tą częścią Polski jest ogromnie trudna. Ja Wam życzę dobrych dróg, przede wszystkim, żebyście mogli rozwijać swoją turystykę, bo Sanok jest przepiękny, rynek jest cudowny. E, no, e, Kredens jest przykładem tego, że można wytrwać w znakomitej jakości i zmienić kompletnie swoje życie. Ja mam nadzieję, że Ania i Daniel pójdą ich śladami, chociaż zupełnie inaczej, bo chciałabym, żeby to miejsce było bardziej dla młodzieży, dla rodzin, żeby tu było bardziej odważnie, taniej, um, przytulnie i prosto.
Pani Magdo, ja, py ja pytałem dwa lata temu, spytam jeszcze raz.
Kaszę.
Pani jest wielbicielką ikon. Ja by pani poleciła wszystkim, bo ja wiem, że pani poleca kuchnię, ale przecież w Sanoku są piękne ikony w muzeum tutaj na zamku, prawda? Pani była?
E, oczywiście, że byłam, powiem więcej. Ja jestem prawosławna po babci. Dla mnie ikona, i zawsze u mnie w domu ich było bardzo wiele i bardzo pięknych, jest czymś wyjątkową sztuką, naprawdę wyjątkową. Szczególnie, że ubóstwiam i sama jako malarka bardzo dużo maluję na drewnie. Rzeczy współczesnych, nowoczesnych. Uważam, że macie po prostu niesamowite dziedzictwo kulturalne Ale ono w żaden sposób nie jest eksponowane w Polsce. Niewiele osób wie, że powinno przyjechać do Sanoka. I może będę ambasadorem waszego regionu, ponieważ w tym regionie można się zakochać, ja nie znoszę równiny.
Dziękuję.
To miło nam. Proszę powiedzieć.
Hodowla kóz, których wcale nie chcę jeść, tylko raczej bardzo lubię sery kozie. I dzisiejsze pierogi były z bryndzą kozią, z cząbrem, który jest typowym ziołem tych regionów.
Mhm.
Wydaje mi się, że, że no, no są rzeczy fantastyczne, które trzeba wygrywać przez was samych, a nie żeby z zewnątrz ludzie przyjeżdżali i odkrywali was. Wy powinniście też je jakoś eksponować.
Mhm. Proszę powiedzieć, jest dzisiaj Pani ikoną właściwie restauratorstwa polskiego. Jak zaczęła się Pani przygoda? Kiedy Pani poczuła potrzebę, smak?
Smak? <laughs> Miałam trzy lata, <laughs> także wydaje mi się, że w domu moich dziadków, właśnie babcia z Wołynia, dziadek raczej z pochodzenia Niemiec, wydaje mi się, że, że, że oni prowadzili tak cudowny dom, tak dobre jedzenie. Właśnie ta zupa, którą dzisiaj jedliście, jest zupą z domu moich dziadków, czyli babcia Wołyń, czyli wasze jak gdyby tereny. Ona się nazywała zalewajka albo zaciorkowa, a jest to zupa, która się tu nazywa dziad z babą. Wydaje mi się, że nie ma lepszej zupy na gwoździu, bo nie na mięsie.
Mhm.
Um, smak, jeżeli rodzina gotuje smacznie, babcia, dziadek, mama, jeśli przy stole wszyscy się zbierają i to jest fantastyczna psychoterapia i wszyscy wzajemnie siebie wspierają i budują niesamowitą energię, chcesz później to powtórzyć, zarazić tym cały świat, ponieważ to jest taki sposób na najlepszą psychoterapię, jaką można mieć. Na przykład wszyscy się śmieją. To nie jest normalne w Polsce, żeby przy stole się śmiać. Raczej wszyscy wciągają brzuch, są sztywni i wcale wtedy nie wchodzą drugi raz do takiej restauracji.
Czy zdarzyły się Pani jakieś wpadki kul- kulinarne?
Zawsze nie zdarzały mi się wpadki, ponieważ na każdy, każdą rzecz praktycznie jest antidotum. Zupełnie jak z truciznami w bardzo dzikich krajach. Dzisiaj była wpadka, że wino, które dodałam do pieczarek, było naprawdę okropne. Takie kupił właściciel. Nie zna się na winach. I naprawdę nie wiedziałam, co zrobić. No ale to też można jakoś ominąć. Znaczy, na, na każdą rzecz zawsze można ją skompensować inną i to jest cudowna zabawa i fantastyczne doświadczenie, ponieważ wszystkie dania, które gotuję w restauracjach, nigdy nie są powtarzalne w następne. Ta restauracja dostaje w prezencie przepisy jako do końca życia tych dań. Ja nigdzie więcej ich nie powtórzę. Także kasze nasze, no genialnie upruszyli kaszę, naprawdę fantastycznie. Jest pani, która robi cudownie pierogi. Robiła je fatalnie, bo dodawała oleju do ciasta, czego się nie robi, ale jak się mrozi, to się robi. Nie wolno mrozić pierogów, trzeba je robić na bieżąco. Musi być w nich energia, a nie chłód zamrażarki.
Mhm. Proszę powiedzieć jednak w paru słowach jeszcze, jak zareklamowałaby Pani Sanok?
Ja nie znoszę miejsc wydeptanych przez wszystkich. Wszyscy kochają Toskanię, mnie przeraża, bo było tam, bo jest tam za dużo ludzi i za dużo ludzi już ją zna. Ja bym chciała odkryć takie miejsca jak to, gdzie w zasadzie ono jest nieodkryte, gdzie jak się wychodzi na rynek, człowiek nie wierzy, że można znaleźć się w takim miejscu, gdzie jakby wyjeżdża poza Sanok i widzi góry i widzi kwitnące drzewa dzikie. Wydaje się, że w ogóle to nie jest realne. Wczoraj krzyczałam na górze, gdzie nie było nic poza górą, a w oddali jakimś małym domostwem, dookoła kwitnące e, mirabelki, coś obłędnego. Po prostu to jest dziki kraj, to jest jak dżungla w Brazylii, której szukamy tak bardzo. Polska ma swoją dżunglę przyrody, zwyczajów ludzi i on się gdzieś schował tu.
Zaprasza Pani do Sanoka, rozumiem.
Nie tylko do Sanoka. Wydaje mi się, że Sanok i Bieszczady to są okolice naprawdę bardzo mało znane i trudność dostania się tutaj jest największą przeszkodą, a też może gdzieś genialną zaletą tego, że trzeba
Bieszczady.
Ale i też Krosno, i Jasło, bo i Kombornia, i Jasło, wina jasielskie, całe, całe tutaj Dolne Podkarpacie, prawda?
bardzo chcieć.
Nie tylko Bieszczady, tak?
Znaczy, Kombornia jest obłędna, to trudno sobie wyobrazić, że może być taki piękny zamek w takim odległym miejscu i że nareszcie mam gdzie być, gdzie lubię być bardzo, tak?
Dworek, dworek, tak.
Więc to jest cudowne. Jasło też jakoś, no Jasło jest wyjątkowo brzydkie, niestety.
Z winami. Ale wina mają, wino, wino, wino.
No i ale też to jest pan Schabiński, tak, który po, po, posiadł wszystkie schaby z regionu.
Jasielski. Jest Schabiński, tak.
<laughs> Także,
Kombornia nie była w rewolucjach, ale, ale jest znana. Jest znana.
znaczy ogólnie nie była w rewolucji, ale się przyjaźni z nim.
Ja znam właściciela, więc znamy, bo to jest mały, wyjątkowy człowiek, tak.
Ale wyjątkowy człowiek, prawda? A i ma wyjątkowych synów, trzech aż. I, i tam bardzo lubię bywać, dlatego że, że czuję się jak na prawdziwym zamku i czuję się jak księżniczka i o to chodzi. Można się poczuć właścicielem tej pięknej przyrody.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy pięknie.
Dziękuję bardzo.